Wydawało się, że w oczekiwaniu na wieczorną decyzję Fed na rynkach nie będzie działo się zbyt wiele i może być wręcz nudno. Wbrew temu ruch był jednak całkiem spory. Odbywał się niestety w kierunku niekorzystnym dla posiadaczy akcji. Handel na warszawskim parkiecie zaczął się dziś od niewielkiego spadku indeksów. WIG dwadzieścia i WIG traciły na otwarciu po około dwa dziesiąte procent, zaś wskaźniki małych i średnich firm znajdowały się w pobliżu poniedziałkowego zamknięcia. Po wczorajszym słabym zachowaniu naszego rynku na tle giełd europejskich wydawało się, że dziś będziemy choć trochę lepsi. Jednak skala przeceny bardzo szybko się powiększyła. Już po godzinie indeks największych spółek tracił jeden i dwie dziesiąte procent, spadając poniżej dwa tysiące pięciuset punktów. Najmocniej po około trzy procent w tej fazie sesji zniżkowały akcje Lotosu i T V N. Momentami niewiele ustępowały im papiery P K N Orlen. Po około dwa procent straciły walory Banku Rozwoju Eksportu, Banku Zachodniego W B K, P K O S A i K G H M. Przecena nie oszczędziła więc niemal żadnej z największych spółek naszego parkietu. Znacznie lepiej za to zachowywały się akcje P Z U, które w poniedziałek traciły trzy procent. Dziś przed południem zyskiwały około cztery dziesiąte procent. Zmiany na rynku były niewielkie aż do momentu publikacji danych o wydajności pracy i kosztach pracy w Stanach Zjednoczonych. Choć nie miały one zbyt wielkiej wagi, to jednak indeksy zareagowały na nie pogłębieniem spadków. WIG tracił jeden i sześć dziesiątych procent, zdecydowanie żegnając się już z poziomem dwa tysiące pięciuset punktów. Ostatecznie zniżkował o półtora procent, WIG spadł o jeden i dwie dziesiąte procent, wskaźnik średnich spółek stracił nieco ponad pół procent, a S WIG osiemdziesiąt o siedem dziesiątych procent. Obroty wyniosły nieco ponad miliard sześćset milionów złotych. Roman Przasnyski, główny analityk GoldFinance.